Dzień dobry, to będzie bardzo dobry dzień. W 3 minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Zapewne już wiesz, że wpływ taki prawie 100-procentowy masz tylko i wyłącznie na siebie. O sobie jesteś w stanie decydować, siebie jesteś w stanie kontrolować. Co jesz, co myślisz, co ubierasz, gdzie pracujesz, to ty decydujesz, to ty masz nad tym kontrolę. Ale bardzo często zdarza się tak, że chcemy mieć kontrolę nad innymi. Chcemy czasami w dobrej wierze, bo chcemy, żeby nasze dzieci uniknęły jakichś niebezpieczeństw. Chcemy, żeby nasza przyjaciółka, która się pakuje w jakiś związek bądź w jakieś tarapaty, żeby ją ostrzec. Jednakże okazuje się, że życia za drugą osobę nie przeżyjesz. To dziecko musi samo się sparzyć, dziecko samo musi popełniać te błędy, żeby się nauczyć. I chociaż ty tak bardzo chcesz i ty gadasz i ostrzegasz, to on sobie i tak z tego gadania nic nie robi. Podobnie z tą przyjaciółką, kiedy ty już wiesz, co ją czeka i mówisz jej o tym wszystkim, ale do niej to nie dociera, ponieważ decydujesz o sobie tylko i wyłącznie, a ta druga osoba decyduje o sobie. I bardzo często okazuje się jeszcze, że jeżeli my żyjemy własnym życiem, to to, co mówią do nas inni, to do nas nie dociera, bo my sami musimy przeżyć, sami musimy dotknąć, sami musimy cierpieć, sami musimy doświadczać tego wszystkiego, żeby się ukształtować. I podobnie jest z drugą osobą. To dziecko, ta przyjaciółka, ci znajomi, oni sami muszą przeżyć swoje tragedie, swoje traumy, swoje szczęścia i nieszczęścia, żeby się ukształtować. I nawet jakbyś nie wiadomo jak bardzo chciała pomóc drugiej osobie, no to niestety nie masz na to wpływu. Ja też czasem żałuję, że nie mam wpływu, no ale mogę tylko rozłożyć ręce i poczekać, aż ta druga osoba być może sama przyjdzie, poprosi, wyciągnie rękę, wyciągnie wnioski.
Pamiętaj, decydujesz i masz wpływ tylko i wyłącznie na swoje życie, nie na innych. Miłego dnia. Zapraszam, Alina Kaźmierczak.